9 maja Kreml uroczyście świętował Dzień Zwycięstwa. Na Placu Czerwonym w Moskwie odbyła się tradycyjna defilada. Podczas przemówienia Władimir Putin po raz kolejny wrócił do usprawiedliwienia decyzji o inwazji na Ukrainę 24 lutego. Ponownie też oskarżył NATO o rzekome sprowokowanie konfliktu. Rosjanie zorganizowali swoje obchody Dnia Zwycięstwa również na tymczasowo okupowanych terytoriach Ukrainy, w tym także i w Mariupolu. Mimo deklarowanego zawieszenia broni, w tym samym czasie rosyjskie wojska wznowiły ostrzał i szturmowały zakłady Azowstal w Mariupolu. Wróg próbuje zniszczyć most, którym odbywała się ewakuacja, by odciąć ukraińskim obrońcom możliwość wyjścia z kombinatu. Azowstal to ostatni bastion sił ukraińskich w tym mieście.
Ведуться інтенсивні обстріли
Będziemy walczyć tak długo, jak długo żyjemy, aby odeprzeć rosyjskich okupantów. Apelujemy do społeczności międzynarodowej o pomoc w ewakuacji rannych żołnierzy. Nie mamy dużo czasu, jesteśmy pod ciągłym ostrzałem.
Około 60 osób, które ukryły się w szkole we wsi Biłochoriwka w obwodzie ługańskim, zginęło w sobotę w wyniku rosyjskiego bombardowania. Wczoraj wieczorem Rosjanie znowu ostrzelali Odesę. Po uderzeniu rakietowym wybuchł pożar w jednym z centrów handlowo-rozrywkowych. W rocznicę zakończenia II wojny światowej prezydent Wołodymyr Zełenski, przypominając w wystąpieniu o cenie, jaką 77 lat temu zapłaciła Europa, zaapelował, by nie dopuścić do powtórzenia tamtych chwil.
В європейських столицях головна.
Obecnie w europejskich stolicach najważniejszym tematem jest cena pokoju, a ta nie została jeszcze ustalona, aby zakończyć tę wojnę rozpoczętą przez Rosję. To powinna być cena dla Rosji, bo chcąc zniszczyć nasz naród, po raz drugi sprowadziła do Europy zło wojny.
Ciężkie walki nadal trwają na wschodzie i południu kraju, w obwodzie ługańskim, na obszarach Rubiżnego, Siewierodoniecka i Popasnej, w obwodzie donieckim Słowiańska i Kramatorska i w obwodzie charkowskim Iziumu. Drugi kierunek natarcia rosyjskich wojsk z Hulajpola do Zaporoża, a z Chersonia wróg atakuje w stronę Krzywego Rogu.
Просуватися противнику не
Wróg nie przesuwa się do przodu, a nasze wojska prowadzą operację obronną, która sporym kosztem, ale daje efekty.
відбувається успішно, та наша сторона втрачає чимало ціною.
Armia rosyjska też ponosi ogromne straty na głównych frontach, dlatego idzie bardzo powoli.
Також ворог намагається добити захисників Азовсталі.
Ma przewagę ogniową nad naszymi żołnierzami, ale ci manewrują, wycofują się i atakują z lepszych pozycji.
Кидає, я думаю, що вони намагаються зробити це довго щоб
Prezydent USA Joe Biden podpisał ustawę Lend-Lease, która ułatwi wysyłkę uzbrojenia i sprzętu wojskowego dla Ukrainy oraz państw wschodniej flanki NATO. Dokument jest nawiązaniem do słynnego programu z czasów II wojny światowej, dzięki któremu Stany Zjednoczone wspierały aliantów w walce z hitlerowskimi Niemcami.